No to musi być.
To musimy wypierdolić, a tu z boku, zobacz, co się dzieje. Wiesz?
Tak.
Nóżki chujowo są bardzo.
Ta noga spierdala.
Nie, ja bym bardziej tą podgiął. Bo jak posadzimy ją niżej.
Daj ten, no, jeszcze jedno.
Ale to będzie, czekaj, czekaj. Czekaj, o kurwa.
A to wielką dupę to gdzie?
Kurwa, krzywo jest!
To jest.
Tak będzie, o. O, to i tak miało być.
No.
No.
Nogi zawsze.
Ale tu coś jest krzywo, ej, słuchajcie.
Nie, tu trzeba jeszcze wjebać
Kurwa, Waldek, krzywo tu jest! Weź zbierz tu, a zbierz tu, zobacz, no weź.
poprzeczkę. Tu trzeba jeszcze wjebać poprzeczkę.
Nie, weź tu mówię. Weź tam tu, tam. Spierdoliłeś to, kurwa. No bo ja pewnie. Znów pispa. Zobacz, tu weź tu, a weź tam.
No.
I krzywo nogi są jak chuj.
Nie, nie, nie tak, nie tak, tak.
No nie, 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 nie. Co ty robisz?
Nie tak.
Kurwa, bo się...
Po długości.
Po co po długości?
Po co? 38.
38.
Patrz.
41.
42.
No.
A to? Trzeba
Ta poszła w tą stronę, ono musi iść.
No, ucinaj to.
Ale po co?
Nie, to musi iść tą. Kurwa, panowie. To musi iść tą. Tam nie pójdziecie, musi iść zagięcie.
No.
A? Trzymaj. Ja pierdzielę, Waldek! Jest wiatr.
Tam leży.
Gdzie?
Po co?